Przedsiębiorcy, którzy chcą skorzystać z małego ZUS plus i płacić niższe składki na ubezpieczenie społeczne, mają czas na zgłoszenie wniosku do końca stycznia. Ci, którzy korzystali z tej ulgi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i nadal spełniają warunki, nie muszą zgłaszać się ponownie.
Co ważne, każdy korzystający w styczniu z małego ZUS plus musi przekazać w dokumentach rozliczeniowych informacje o rocznym dochodzie, przychodzie, formach opodatkowania z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej oraz podstawie wymiaru składek i ma na to czas do dwudziestego lutego.
Obniżone składki na ubezpieczenie społeczne można opłacać maksymalnie przez trzydzieści sześć miesięcy w ciągu ostatnich sześćdziesięciu miesięcy prowadzenia firmy. Nie dotyczy to jednak przedsiębiorców, którzy przynajmniej w jednym miesiącu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku korzystali z małego ZUS plus. Oni mogą od sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kontynuować ulgę przez dodatkowe dwanaście miesięcy, o ile nadal spełniają warunki.
Przypomnę, że z małego ZUS plus mogą skorzystać przedsiębiorcy, których przychód z działalności gospodarczej w poprzednim roku kalendarzowym nie przekroczył stu dwudziestu tysięcy złotych. Jeśli działalność była prowadzona krócej, ten limit przychodów wylicza się proporcjonalnie do liczby dni prowadzenia firmy.
Mały ZUS plus jest wyliczany na podstawie dochodu z działalności za ubiegły rok kalendarzowy. Podstawa wymiaru składek nie może być niższa niż trzydzieści procent i wyższa niż sześćdziesiąt procent kwoty minimalnego wynagrodzenia. Ulga nie obejmuje składki zdrowotnej, którą przedsiębiorca opłaca w pełnej wysokości.